Nasze materiały napędza ceneo.pl, największa porównywarka cen gier.
arhn.eu.
Specyficzny kształt kartridża dla konsoli NES jest dziś dla przeciętnego amerykańskiego gracza symbolem ciepłych czasów dzieciństwa, wieczorów spędzanych przy świetle kineskopowego telewizora i tysięcy godzin z ośmiobitowymi przyjaciółmi. W drugiej połowie lat 80. Nintendo było w milionach amerykańskich domów, choć jeszcze kilka lat wcześniej nikt nie wierzył w jego sukces. Atari dopiero co postawiło rynek gier konsolowych na skraju zapaści, wypluwając masowo tony niegrywalnego badziewia, którego nikt nie chciał kupować. Trudno było uwierzyć, że znajdzie się firma zdolna odwrócić ten trend. A jednak dobrze zaplanowana i przemyślana polityka Japończyków powoli, ale stopniowo przekonała do siebie fanów grania. Ich pomysł na naprawienie sytuacji na rynku był prosty. Każda firma mogła pisać gry na NES-a, ale to Nintendo produkowało kartridże z grami. Aby tytuł pojawił się w sklepach, musiał najpierw przejść certyfikację. Nintendo musiało potwierdzić, że gra spełnia wymogi techniczne i da się ją ukończyć. Tak zwany certyfikat jakości widniejący na każdej okładce miał znaczyć nie tyle, że gra będzie dobra, bo jest to kwestia subiektywna, ale że przynajmniej na kartridżu znajduje się gotowy produkt. Co za czasów Atari wcale nie było takie oczywiste. By dodatkowo upewnić się, że rynku nie zaleje fala chłamu, Nintendo ustalało odgórne limity tego, ile gier rocznie mogła wydać na ich urządzenie każda firma. Nie tylko zmuszało to producentów do sprzedawania wyłącznie swoich najlepszych produktów, ale też miało zapobiec przesyceniu, jakie miało miejsce parę lat wcześniej. I choć znalazły się studia, które obchodziły to ograniczenie, rejestrując się z Nintendo pod kilkoma nazwami, w większości system ten sprawdzał się, a gracze czuli się pewniej, wiedząc, że kupując licencjonowany kartridż, dostawali przynajmniej kompletną grę. Oczywiście cały ten proces nie był darmowy, a właściciele NES-a pobierali od twórców opłatę licencyjną w formie części zysków od każdego wyprodukowanego kartridża. System ten był dobry dla graczy, ale kosztowny i bolesny dla producentów. Ci jednak płacili. Nintendo mogło pozwolić sobie na takie drakońskie reguły publikacji, bo przez długi czas wydawcy nie mieli alternatywy. Bardzo często w grę wchodziła również umowa na wyłączność zabraniająca tworzenia gier na inny sprzęt. Jakby nie było, Japończycy własnymi siłami wskrzesili rynek gier, przez parę lat mieli na niego monopol, więc chcąc nie chcąc, wydawcy musieli pracować na ich zasadach. Nie wszyscy jednak byli zadowoleni z tego stanu rzeczy, szczególnie gdy na arenie pojawiła się Sega, która zaczęła mieszać na rynku, oferując twórcom dużo lepsze warunki i niższe opłaty licencyjne.
Tu na scenie pojawia się brytyjskie Codemasters, które za oceanem w Wielkiej Brytanii dorobiło się sporych pieniędzy na sprzedaży gier na ówczesne mikrokomputery. Ich uwagę przyciągnął amerykański NES, który nie sprzedawał się za dobrze w Europie, ale w Stanach miał już ponad 30 milionów posiadaczy. Więcej niż jakikolwiek komputer domowy. Żeby zbadać grunt, na początku 1990 roku delegacja firmy wybrała się na zimowe targi CES do Las Vegas. Codemasters podpisało umowę wydawniczą z kanadyjskim Camerica, które miało przejąć ciężar obowiązku sprzedaży gier firmy w Stanach. Jedna rzecz nie zrobiła jednak wrażenia ani na mistrzach kodu, ani na braciach Oliver, twórcach popularnego Dizzy'ego, którzy przyjechali tam z nimi w ramach delegacji, by promować swojego bohatera za granicą. Gry na mikrokomputery, sprzedawane na wyspach głównie na kasetach magnetofonowych, kosztowały od 2 do 5 funtów i te bliżej piątki uważane były za drogie gry premium. Kartridże na amerykańskiego NES-a, mimo że gry na nich wcale nie odbiegały jakością od mikrokomputerowych kaseciaków, kosztowały do 10 razy więcej za podobnej jakości produkt. A na dodatek część zarobku, szacowana na około 10 z 50 dolarów ceny gry, szła prosto do kieszeni Nintendo w ramach opłaty licencyjnej.
We went to CES and you walk into this hall, which is the size of Wembley Stadium, and everybody there is playing and buying games, and it's just vast, and you're just going, oh my goodness. And then you look at the games and you go, could do that.
No, could do that.
And you go, so this Mario thing, which is the first time we'd ever seen Mario, we'd probably heard of it.
They were 8-bit games.
First, we saw this and we were like, so this one here, what's that all about? And it was, I think it was $30 you had to pay for it, and they were up to about 20 million sales. And we're like, that'll take us about a month to write. It's like, and actually, we could do the artwork, we can do the programming, it's 8-bit, that would be pretty easy. And so that then it was just an epiphany of like, we need to be doing NES <laughs> games.
I mean,
Narodził się więc pomysł. Codemasters zacznie produkować własne kartridże we własnej fabryce w Leamington Spa, minimalizując koszta niemal do zera, unikając tym samym opłaty licencyjnej. Będzie też oferować gry lepsze niż Nintendo i w niższej cenie, dzięki czemu klienci na pewno będą je kupować. Ten pomysł nie mógł się nie udać. Wymyślony w ten sposób system Aladdin, nazywany tak, by kontynuować motyw baśni Tysiąca i Jednej Nocy, zapoczątkowany Game Genie tej samej firmy, miał za zadanie zminimalizować cenę, zmaksymalizować zysk i jednocześnie zaoferować gry jakości wyższej niż u konkurencji. Wszystko za sprawą modułowego kartridża.
A działało to tak. Gracz kupował Aladyna za $30, do $20 taniej niż cena normalnej gry licencjonowanej. W tej cenie dostawał pełną wersję gry Dizzy the Adventurer na specjalnym malutkim kartridżu oraz tytułową przejściówkę Aladdin Deck Enhancer. Grę wpinało się do przejściówki, a następnie całość wkładało do konsoli. Dziwne? Być może, ale w tym szaleństwie była metoda. Standardowy kartridż NES-a był drogi w produkcji, bo zawierał w środku kilka modułów, pamięć, na której przechowywano dane gry, ale też często dodatkowe chipy wspomagające i zwiększające możliwości czy pojemność kartridża. Te jednak zawyżały też koszta produkcji. Aladdin natomiast podchodził do tematu odwrotnie. To przejściówka zawierała całą potrzebną elektronikę. Moduł, który obchodził zabezpieczenia NES-a, umożliwiając odpalanie nielicencjonowanych gier, mapper MMC oraz kość poszerzającą RAM. Kartridż z grą dla Aladyna natomiast zawierał tylko jeden chip – ROM z kodem włożonej gry. Dzięki temu koszt produkcji był dużo mniejszy. Gry dla akcesorium mogły być sprzedawane po 15 do 20 dolarów zamiast 40 do 50 dolarów gier licencjonowanych. Brzmi fantastycznie, prawda? W cenie jednej zwykłej gry na NES-a zdobywało się i grę, i konwerter pozwalający na kupowanie dużo tańszych produkcji wysokiej jakości. Pokazany na CES w 1992 roku produkt spotkał się z bardzo dużym entuzjazmem odwiedzających. W świetle tak oczywistego hitu, jak to się stało, że mało kto o Aladynie słyszał? Przyczyn było niestety kilka. Największą było Nintendo, mocno niezadowolone z planów Cameriki, Codemasters i ich amerykańskiego dystrybutora firmy Galoob. Na początku lat 90. Japończycy wysunęli szereg pozwów w kierunku Cameriki i Galoob, którzy zaczęli eksperymentować z nielicencjonowanymi akcesoriami dla NES-a, w tym niesławnym Game Genie. Aladdin nie mógł zostać wypuszczony do sklepów, póki firmy nie udowodniły sobie na wokandzie, czy sprzedaż tego typu produktów jest dozwolona, czy też nie. Ostatecznie po latach sąd uznał, że sprzedaż nielicencjonowanych kartridżów jest legalna i Nintendo zmuszone było wypłacić milionowe odszkodowania pokrzywdzonym, ale niestety mimo to Japończycy dopięli swego. Nie chodziło im o zwycięstwo w sądzie, a wyniszczenie konkurencji. Aladdin trafił do sprzedaży dopiero w lutym 1993 roku, gdy mało kto interesował się już NES-em, a gracze przesiadli się na nową konsolę SNES-a. Firmie udało się rozwiązać problem nielicencjonowanych kartridżów, blokując ich sprzedaż wystarczająco długo, by przestały one być dla nich zagrożeniem.
Aladdin sprzedawany był więc jedynie w USA i to w bardzo limitowanym nakładzie, w małej liczbie sklepów, bo nikt nie chciał już raczej sprzedawać gier na tę konsolę. Zwycięstwo w sądzie z Nintendo było też raczej pyrrusowe, bo wyniszczona kosztami sądowymi i utraconymi zyskami Camerica niedługo później zbankrutowała. I to mimo wypłaty symbolicznego w skali firmy odszkodowania. Dlatego też, choć obiecywano, że na Aladyna sprzedawane będą po premierze dalsze gry, upadek firmy przekreślił te plany. Ostatecznie w sklepach wylądowało tylko 7 pozycji, wszystkie w premierę akcesorium. Sam Deck Enhancer w zestawie z Dizzym, który jako największa marka Codemasters miał gwarantować dobrą sprzedaż, i 6 dodatkowych kartridżów sprzedawanych oddzielnie. Jakość tytułów nie była równa, choć wszystkie wyróżniały się typową dla Codemasters bogatą ścieżką dźwiękową, a dzięki dodatkowemu chipowi graficznemu konwertera atrakcyjną oprawą graficzną. Gdzie gry uważane były za wystarczająco dobre, sprzedawane były oddzielnie. Te mniejsze, prostsze czy mniej ambitne skompilowano w zestawach Quattro, składankach 4 na jednym karcie. Postarano się również, żeby wszystkie sprawiały wrażenie produktu luksusowego. Aladdin miał duże pudełko z rzucającym się w oczy srebrnym wykończeniem. Z kartonu aż biła duma i obietnica, że stanie się on przyszłością gier wideo. Warto zwrócić też uwagę na punkt reklamujący dodatkowe 64 kilo pamięci, mające zapewnić lepszą grafikę i większe gry. Powszechnie przyjmuje się, że był to tylko chwyt marketingowy, bo na Deck Enhancerze nie ma wcale takiego chipu. Ale ja sądzę, że to nieprawda i że chodzi tu o 64 kilobity, co dawałoby 8 kilobajtów. Taka kość RAMu faktycznie znajduje się na płytce i faktycznie może oznaczać większe bądź ładniejsze gry. A skoro o grach mowa, to każda sprzedawana była w profesjonalnie ilustrowanym kartonie z instrukcją w niestandardowym formacie rozkładanego plakatu. Nawet na dzisiejsze standardy boksy Big Nose'a czy mojego ukochanego Micro Machines wyglądają bajecznie. Nie był to natomiast jedyny sposób na zdobycie niektórych z tych tytułów. Aladdin był jedynie opcją budżetową. Camerica w Ameryce i Codemasters w Europie sprzedawało również pełne, nielicencjonowane kartridże w wyższej cenie. Nie wymagały one użycia Deck Enhancera, bo wszystkie komponenty wbudowane były bezpośrednio w obudowę, jak w zwykłym kartridżu Nintendo. Były one przez to droższe, ale mógł je kupić każdy gracz bez konieczności posiadania tego akcesorium. Pod względem komponentów natomiast były one identyczne.
W Ameryce, by nadać im postrzeganej wartości, sprzedawane były w złotych obudowach. W Europie skorupy były czarne. To właśnie te gry Codemasters Camerica stały się podstawą dla naszych polskich złotych czwórek i złotych piątek. Ich brytyjskie oryginały, takie jak Super Adventure Quests, są dziś też jednymi z najrzadszych kartridżów w bibliotece NES-a. To już jednak temat na zupełnie inny materiał.